I myślę, że do Gemini wrócimy. Tam oczywiście, że możemy porozmawiać o cyferkach i oczywiście, że one wyglądają naprawdę dobrze, czyli przynajmniej o 10-20% lepiej niż niektóre modele konkurencji. Szczególnie przy tym long kontekście Gemini jest naprawdę dobry. Ale żeby szybciutko domknąć jeszcze tą paczkę newsów, mamy update od DeepSeeka, czyli dosłownie kilka dni temu pojawiła się nowa wersja V3.0324 i zwiększone w wielu zadaniach o kilka do kilkunastu procent, więc to jest takie bardzo ciekawe. Więc polecamy, żeby rzucić okiem, co tam w Chinach się wydarzyło. I jeszcze szybciutko powiem o Mistralu, bo ja cały czas próbuję o nim pamiętać, bo to jest tak naprawdę najgorętszy AI startup Europy i to jest ważne. Oni podnieśli miliardową rundę przy waluacji 6 miliardów.